Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Atrament sympatyczny.
Do Tomtomka. Co to jest? Liścik?
A od kogo?
Od nikogo.
A, ten nikt to dziewczyna? Hej, powiedz, co ci napisała?
Nie wiem.
No to daj nam zerknąć.
Nie, to tajemnica.
Przyjaciołom nie powiesz?
Mhm.
Nie jesteśmy zwyczajnymi przyjaciółmi, tylko takimi tajnymi.
I nikomu nie powiecie?
Spokojnie, obiecujemy.
Ech, otworzysz go wreszcie czy nie? Tutaj nic nie ma.
To jest jakiś kawał?
Może nie chciała ci nic napisać.
To po co dała mi tę kartkę?
Czekaj chwilę. A co jeśli napisała to specjalnym, niewidzialnym atramentem?
Nigdy o nim nie słyszałem.
Jeśli chcecie, żeby treść listu była tajemnicą, możecie napisać go specjalnym, niewidzialnym tuszem zwanym atramentem sympatycznym. Sami możecie go przygotować. Wymieszajcie sok z cytryny, mleko albo sodę z wodą. Zamoczcie pędzelek w mieszance i napiszcie coś na kartce. O tak! Nic nie widać, prawda? A żeby atrament stał się widoczny, trzeba podgrzać papier, na przykład żelazkiem. Ale to tajemnica.
Wiesz co, Simka, może masz rację, ale nie wolno mi dotykać żelazka.
Twojej mamie wolno, a właśnie w tej chwili prasuje.
Tak? W takim razie lecę do niej.
Czekaj! Jeśli to naprawdę tajna wiadomość, to nikt nie powinien jej czytać.
Nawet twoja mama.
To co mogę zrobić? A, chyba wiem. Mamo, wyprasujesz mi koszulę? Bardzo cię proszę.
Jest pognieciona?
Nie, ale ta kieszonka trochę się marszczy.
A, jasne, daj mi ją. Od kiedy to martwisz się takimi drobiazgami?
Gotowe.
Dziękuję.
Ha.
No to sprawdźmy.
Co? Co tam jest?
Ha?
Tom Tomku, bardzo cię lubię. <laughs>
Kasia! Kasia się w tobie zakochała.
A ty jak czujesz? Też ją lubisz?
Ja sam nie wiem. Ma same szóstki.
Lubisz ją! <laughs> Tomek i Kasia siedzą na kominie i całują.
Nolik, przestań! I co? Odpiszesz jej?
A powinienem?
Jasne, że tak.
Boję się, że ktoś to przeczyta.
No to też jej odpisz atramentem sympatycznym.
Tak, leć po cytrynę.
W dzisiejszych czasach ludzie bardzo rzadko piszą do siebie listy i wysyłają zwyczajną pocztą. Dzisiaj zwykle wysyłają wiadomości przez internet. Ale nawet maile powinny być wysyłane z zachowaniem zwrotów grzecznościowych, jak tradycyjne listy. Na przykład na początku listu należy się przywitać. A kilka życzliwych słów na koniec również jest mile widziane. Coś jak pozdrowienia albo z poważaniem lub do zobaczenia. Zanim wyślecie swoją wiadomość, warto ją przeczytać i sprawdzić, czy nie ma w niej błędów. I jeszcze jedno. Jeśli dostaniecie od kogoś wiadomość, nie każcie mu czekać na odpowiedź. Ten ktoś pomyśli, że o nim zapomnieliście, a to może sprawić mu przykrość. Tak w skrócie, kiedy piszecie, bądźcie uprzejmi.
Śmiało, pisz.
Tylko nie wiem co.
No co ty? Napisz jej prawdę. Może o tak. Wybacz mi, Kasiu, ale podoba mi się taka inna dziewczyna, moja kochana Simka.
Nolik!
Nie podoba ci się? To wymyśl coś lepszego.
Tom Tomku, najlepiej napisz coś, co naprawdę czujesz głęboko w sercu.
Kasiu, ja też cię lubię. Może być? Tylko to wystarczy? Będzie dobrze?
Idealnie!
Siedzą na kominie i...
Przestaniesz wreszcie? Tom Tomku, to już wszystko? Sprawdziłeś, co napisałeś i czy nie ma błędów?
Nie. Zaraz sprawdzę.
Ha! Wszystkie literki zniknęły.
Trudno. Jeśli coś wyszło źle, tylko Kasia to zobaczy.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.